Witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. W zasadzie powinnam powiedzieć, witamy was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, bo jest ze mną Bartek.
Siema!
<laughs> I ponieważ ja mam jeszcze problemy z głosem po chorobie, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to koniecznie zajrzyjcie na Instagram. Tak, ostatnio mi się chorowało i mój głos najbardziej ucierpiał, dlatego oddaję dzisiaj głos.
Mi!
<laughs>
Ja ten filmik będę em, dubbingował dla was.
Prowadził. Opowiem wam o dzisiejszym makijażu.
Tak.
Co zrobiłam krok po kroku. Ciekawa jestem, czy trafnie opowie. Zresztą zaraz to wszyscy zobaczycie. Trzymajcie mocno kciuki e, za Bartka, żeby e, nie nagadał jakichś głupot makijażowych, ale no, zobaczmy to sami. Koniecznie zostawcie kciuka do góry dla Bartka, jeżeli chcielibyście jeszcze zobaczyć go w jakimś dubbingowym.
Dobrze, kochanie, na razie się nie rozpędzajmy.
<laughs>
Zobaczymy, jak pójdzie mi z jednym filmikiem.
Ale kciuki?
Tak, poprosimy. Dla mojej kochanej żony.
Nie, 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 nie. Dla Bartka, bo on ma dzisiaj orzech niezły do zgryzienia. On nie widział, jak robiłam dzisiejszy makijaż, więc mm, zero podpowiedzi. Zero taryfy ulgowej. Nie biorę dzisiaj jeńców. Zresztą zobaczcie to sami. A tobie, kochanie, powodzenia życzę.
Zapraszamy. Zaczynamy. Ściągamy okulary. Bardzo ważny krok. Nie malujemy okularów, tylko oczy. Bierzemy tonik, wacik. Zmywamy skórę. Jak nie macie tonika, to bardzo dobrze robi sok z ogórków. To nie wiem, co to jest. Smarujemy sobie twarz. Jakiś, nie wiem, olejek, jakiś płyn czy coś. O, coś poleciało. Tak, jak zwykle, moja żona zrobiła sobie plamy na bluzce. Nic nowego, standardowe. Tak, wycieramy się. Robimy tak, uspokójmy się. Wdech, wydech. Maziamy, maziamy, maziamy. Maziamy. To jest yy, coś. A, balsam do ust. Smarujemy. Jak mamy spierzchnięte usta, suche, trzeba posmarować. To żel do brwi. Tak, to już wiem, co to jest. Tylko czemu ona robi takie krzacaste te brwi? Ale może i dobrze, nie wiem, nie znam się. Zarobiony jestem, ja tu tylko sprzątam.
To jest kredka do brwi. Malujemy sobie. Pewnie Golden Rose numer sto dwa. Malujemy, malujemy tak. Uważajcie, delikatne ruchy. Bardzo spokojnie. Tutaj poprawimy. Dorysujemy. Chyba ok jest. O, jeszcze troszeczkę. Jeszcze tak. Jeszcze tutaj. O! No i zobaczcie, jak pięknie to idzie. Super. Ale już wystarczy. Za ładnie będzie. To jest grzybyczek. Chyba. Chyba tak. Wyczesujemy brwi. Nadać jej im kształt, puszystość. To jest chyba baza. Tak, to jest baza. Ciapamy, ciapamy. Bierzemy pędzelek. Jak nie macie pędzelka, to zabierzcie dziecia-, dzieciom do farb albo coś takiego. Maziamy, maziamy, maziamy. I drugie oczko, tak. Bardzo ładnie. Teraz bierzemy mm, puder chyba. Albo jakąś bazę. Nie wiem, co to jest. Może być zwykła mąka, w razie czego. Smaru, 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 smaru. Tak. To jest co? Nie wiem, co to jest. Zaraz zobaczymy. Chyba podkład. Chociaż? Chyba tak. Chyba podkład. Robimy z siebie Indianina. Malujemy sobie barwy wojenne. Tak. Bierzemy duży pędzel. Jak nie macie, to zabierzcie mężowi, chłopakowi do farby. Rozsmarowujemy.
Ile można się tak mazać, Matko Święta? Marzę, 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 marzę. To jest... Nie wiem, co to jest. Pewnie coś, żeby było ładne. Jakiś korektor, czy co? Albo, nie wiem, może rozświetlacz? Nie wiem, co to jest. Naprawdę. Nie mam pojęcia. Znowu bierzemy pędzel od farby, który zabraliśmy wcześniej mężowi, chłopakowi. Rozsmarowujemy. Tak, nosek też trzeba wysmarować. Pod drugim oczkiem tak samo. Tylko uważajcie, żebyście nie, nie włożyli sobie tego do oka. Bierzemy mniejszy pędzel. Ciapamy, ciapamy, ciapamy. Tutaj też ciapamy. W ogóle dziewczyny, po co się tak męczyć, matko? Coś z Golden Rose, nie wiem co to jest. Może puder? Tak, to jest puder. Mhm. Tak, to już wiem. Puder. Bierzemy taki mega, mega duży pędzel. To też znajdziecie u jakiegoś męża, dziadka, ojca w garażu pewnie. A za puder możecie wziąć, nie wiem, mąkę albo, yy, nie wiem, jakiś inny takie sepkę. Proszek do pieczenia albo coś. To jest bronzer chyba. Chyba tak. To jest chyba bronzer. Nakładamy na kości policzkowe. Rozsmarowujemy tak trochę, wiecie, wyżej, niżej, żeby ładnie było rozciągnięte. Tak. Robimy trochę głupich min do kamery. Ale nie na włosy. Miśka. Drugi pędzel rozsmarowujemy. Naturalna paleta. Pewnie od Digital, Digital Girl Glam Shop. Albo jakieś inne, nie wiem.
Nakładamy sobie taki nudziakowy. Później znowu jakiś nudziakowy. Strasznie dużo tych nudziaków nakłada moja żona. Nie wiem. Znowu pewnie zabrała komuś pędzel od farb albo coś. No. Ile można, matko? Rozcierać i rozcierać. Uważaj, bo sobie w końcu w oko wsadzisz ten pędzel. Tutaj mamy brąz jakiś. Nie wiem, co to za brąz. Tutaj bardzo malutki pędzelek. Nakładamy w zewnętrznym kąciku. Delikatnie, starannie. O, i dolną powiekę też. Tak, bardzo ładnie. Pięknie, skarbie. Pięknie się malujesz, tak. Bierzemy większy pędzel. Rozmarowujemy to. Blendujemy. Czy jak to się tam nazywa? Chociaż dla mnie od blendowania jest blender, ale no cóż. Ja się, ja się kompletnie na tym nie znam. Pięknie, skarbie, tak. Bardzo ładnie. No już kończ, matko. Ile można? Uważaj, bo w oko sobie wsadzisz. O, tutaj nakładamy coś błyszczącego. Tak. To, co sroki lubią najbardziej. Możecie użyć palucha. O! A dlaczego ja tu jestem? Widać moją siwiznę. No ta się cieszy. Nie wiem z czego. Następny błysk. W wewnętrzny kącik nakładamy. Rozsmarowujemy. Tutaj znowu brąz? Po co?
Jeszcze? Ile można nakładać brązów, nudziaków? Bardzo nudny makijaż. Ja nie wiem, co ta moja żona robi. Zamiast wziąć jakiś kurczę żywy kolor, to się nudziakami kurczę bawi. Tak. Wymiatamy, wymiatamy co, to, co się osypało. O, to mi ostatnio kazała kupić w Rossmannie. Bardzo ładna szczoteczka. Malujemy sobie rzęski. Jak macie takie ładne jak moja żona, to super. A jak nie, to możecie zazdrościć. Uważaj, skarbie. Nie wsadź sobie tego do oka, bo będzie bolało. Wyciągamy, wyciągamy, tak. Malujemy. A to coś z Benefitu. Co to jest? To jest róż? Chyba tak. Smarujemy, otrzepujemy. Tak, róż, no. A nie, to przepraszam. Nie róż, to jest rozświetlacz. Żeby się skóra błysnęła. Zobaczcie, jak pięknie. Błyszczysz jak nie powiem co i nie powiem na kiedy. Tak, skarbie, bardzo ładnie wyglądasz. Bardzo ładnie. Smarujemy, smarujemy. Tak, pokazujemy. Bardzo ładnie. Następny błysk. Znowu wewnętrzny kącik oka. Delikatnie. Tutaj mamy szminkę. Bardzo ładną. Bardzo ładny kolorek, różowy. Czy tam fuksjowy. Jak zwał, tak zwał. Piękne usteczka. I tak oto prezentuje się makijaż. Jak Wam się podobało, zostawcie lajka. Dajcie znać w komentarzu, co uważacie. Mi się bardzo podoba. A mój dubbing raczej nie jest dobry. No ale cóż, warto próbować. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Cześć! Tak, papa, skarbie, papa. Cześć.